Tematy dnia. Sławek Mokrzycki, dzień dobry Państwu. Witam moich gości, pułkownik Marcin Siudziński, dowódca 11. Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Brygadier Przemysław Przęczek, Małopolski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej. Dzień dobry, witam panów.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W Małopolsce zdecydowana poprawa sytuacji powodziowej. Panowie, czy to już jest moment na wyciąganie wniosków? Panie pułkowniku.
Według mnie nie, ale tutaj prowajderem w tych wszystkich działaniach była Straż Pożarna. 11. Małopolska Brygada w ramach Wojskowego Zgrupowania Zadaniowego Małopolska była w gotowości do wystawienia 500 żołnierzy. Nie było takiej potrzeby. Działaliśmy tu razem ze strażą przez 3 dni. Nie kończymy działalności całkowicie. Zakończyliśmy pewny etap. Uważam z mojej strony, że wnioski powinniśmy wyciągnąć jeszcze za jakiś czas.
No, to jest tak, panie brygadierze, że ja pytałem o te wnioski. Oczywiście zakładam, że to nie jest tak, że wszystko jest świetnie w Małopolsce. Mało tego, na zachodzie kraju jest, no nie chcę powiedzieć fatalnie, ale jest źle. I pewno do tego wrócimy. Zapytam panów, czy o waszą pomoc sprzętową i personalną, ale w takim razie dobrze, to wrócę do tych wniosków. Pana zdaniem to jest tak, że to może ja powinienem doprecyzować, jakie problemy były sprzętowe, z ludźmi, brak ludzi, jak to wyglądało?
Ja myślę, że tutaj akurat możemy powiedzieć całkowicie o innej sytuacji. Te alerty pogodowe, hydrologiczne, które przychodziły już od 12 września, a tak naprawdę wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ten nawalny deszcz, długi, ciągły, zaczął padać w Małopolsce od 13 września. Byliśmy w stanie przygotować się na przyjście tego deszczu, jak również fali powodziowej, która przetoczyła się głównie przez rzekę Wisłę, przez powiat oświęcimski, przez Wodowskaz, Jawiszowice. Szanowni Państwo, mieliśmy dzisiaj zespół, jeżeli chodzi o Wojewódzki Zespół Zarządzania Kryzysowego. Robiliśmy takie wstępne podsumowanie. Faktycznie te główne działania zostały już zakończone, ale to nie znaczy, że tych działań jeszcze nie podejmujemy. Cały czas prowadzimy działania właśnie w powiecie oświęcimskim, w miejscowościach Jawiszowice. Tam tą wodę cały czas pompujemy, 14 interwencji, 13 agregatów pompowych dużej wydajności cały czas pracuje po to, aby odpompować rozlewiska, które powstały na skutek tych nawalnych deszczy i nawalnych opadów atmosferycznych.
Mhm. Panie pułkowniku, z tego co pan mówił, to ja rozumiem, że pełniliście taką rolę, że generalnie rolę taką dyrektywną pełniła Straż Pożarna, wy byliście... Chciałem zapytać o tą współpracę. Ja dalej będę drążył jednak te wnioski. Ta współpraca, jak ona wyglądała? Bo to nie są normalne sytuacje.
Uważam, że bardzo dobrze Małopolska, myślę, że powinna być takim przykładem tej synergii. Ja jako dowódca Brygady Obrony Terytorialnej jestem odpowiedzialny za tą część militarną kryzysówki tutaj. Wiadomo, że główne skrzypce w czasie takich działań odgrywają strażacy i tutaj wraz z panem komendantem tam na kierunku, gdzie brakowało ludzi, Wniosek pana wojewody do ministra bardzo szybki i żołnierze Małopolskiej Brygady byli w gotowości do pomocy. Ale tak naprawdę to strażacy są tym prowajderem, tym triggerem tego działania.
A z 500, wspominał pan, że pod parą, przepraszam za określenie, ale pod parą było 500 żołnierzy. Ilu pan wykorzystał?
Wykorzystałem 150, bo taka była potrzeba. Nie daję.
To możemy tak porównywać proporcjonalnie do skali zagrożenia w Małopolsce, tych 150 do 500, czy to byłaby trochę lekkie nadużycie?
W tym zgrupowaniu zadaniowym było wyznaczone do 500 żołnierzy, jednakże zapewniłem tu i premiera, i wojewodę.
Mhm.
Brygada liczy ponad 2000. Jak byłaby taka potrzeba, to na pewno więcej żołnierzy byłoby w gotowości do działania. Natomiast to były takie zadania określone, to co tutaj powiedział pan komendant. Te prognozy wcześniejsze, te alerty i ocenianie ryzyka. I z tej oceny ryzyka wyszliśmy, że tych 500 na to zagrożenie będzie wystarczająco. Ale jakby była taka potrzeba, na pewno bym tutaj wnioskował o kolejnych żołnierzy z Małopolskiej Brygady.
Ja pytałem o tą koordynację, przyszło mi do głowy, że jeszcze oprócz Straży Pożarnej, tej zawodowej i wojska, są ochotnicze Straże Pożarne. Jak to wyglądało? Bo teoretycznie tak sobie myślę, że no oni pierwsi jakby, to była ta pierwsza linia, tak to wyglądało?
Zgadza się. Należy pamiętać, że w Polsce funkcjonuje Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. Te zastępy, jeżeli chodzi o jednostki ochotniczych straży pożarnych, są dysponowane poprzez stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej. Od pierwszych godzin prowadzenia działań na terenie głównie powiatu oświęcimskiego został powołany sztab komendanta powiatowego. Pamiętajmy o tym, że działały również gminne zarządzania kryzysowe. Te wezwania spływały cały czas na bieżąco. Staraliśmy się te działania koordynować i wysyłać jednostki ratowniczo-gaśnicze, również druhów ochotniczych straży pożarnych w miejsca, gdzie było to niezbędne.
Panie pułkowniku, no dobrze, to wygląda na to i świetnie, że wszystko funkcjonowało idealnie, ale tak na chłodno, gdyby pan na to patrzył, były jakieś dziury, przepraszam bardzo, coś, co można by jeszcze poprawić?
Uważam, że ten system, który w tej chwili tutaj jest w województwie małopolskim, bo do tego się tutaj odnosimy, czyli ten zespół zarządzania kryzysowego pana wojewody, te nasze wcześniejsze spotkania, bo to też jest ważne, żeby pewne rzeczy, tak jak komendant powiedział, ustalić dużo wcześniej.
Mhm.
Mamy zagrożenie, mamy alerty, było kilka spotkań, wszyscy się przygotowaliśmy, do wszystkiego się nie przygotujemy, wiadomo.
No to jest żywioł, więc naturalnie.
Swoje wnioski będziemy wyciągać.
Mhm.
Na pewno bardzo ważnym jest tutaj sprawność sprzętu w wojsku samochodowego, bo to jest podstawa, przemieszczenie się z jednego punktu do drugiego.
Straż Pożarna tego sprzętu ma dużo więcej. My mieliśmy w gotowości jeszcze łódki, pilarzy w razie czego, bo różne mogły być tutaj przypadki. Natomiast nie chciałbym tutaj w tym momencie już mówić, co nie zagrało, bo mamy cały czas w województwie dolnośląskim i opolskim trudną sytuację, a może krytyczną sytuację. Tam żołnierze też Małopolskiej Brygady będą skierowani.
No właśnie, chciałem was zapytać o to, jak to wygląda, czy ta pomoc i sprzętowa, i ludzka dla zachodnich województw, gdzie jest źle.
Kończymy województwo małopolskie, żołnierze są w gotowości, takie zadanie otrzymałem. Pierwszych 50 żołnierzy jutro wejdzie do działania w województwie dolnośląskim i kolejnych do 150 w weekend z Małopolski, z mojej brygady pojedzie w tamten rejon. Żołnierze czują tą potrzebę, chęć i to tylko teraz tutaj po raz kolejny przychylę czoła dla pracodawców, być może dla dyrektorów szkół, żeby pamiętali, że ci terytorialsi, którzy pomagają gdzieś, czy tu, czy w innym województwie, no nie będą w pracy, nie będą w szkole. Z jednej strony chciałbym za to przeprosić, ale z drugiej strony taka jest potrzeba.
No właśnie, jak to wyglądało, bo to jest no, albo praca, albo pomoc. To była duża skala?
To są na pewno działania nieplanowe. Tych zajęć nie możemy pracodawcom wcześniej przysłać do szkoły, tego planu wysłać.
Mhm. Ale to jest troszkę tak, że jesteśmy post factum. Zachowali się pracodawcy jak należy?
Zachowali się, ten oddźwięk gotowości żołnierzy był naprawdę duży. Nie bałem się o tych 500, że nie będę miał z kogo skorzystać, bo żołnierze byli w domach w gotowości 6-godzinnej, a 200 siedziało w koszarach, w tym szesnastka, czyli to szkolenie podstawowe, które trwa, które zakończy się w sobotę przysięgą w Kętach, na którą serdecznie wszystkich zapraszam.
Mhm.
Też byli w gotowości. Na moje pytanie, czy w ramach tego szkolenia, które idzie, jak będzie taka potrzeba, wszyscy tutaj stanęli na wysokości zadania.
Wypisywał pan zwolnienia?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale coś takiego może się zdarzyć, tak?
Tak pomyślałem, że mógłbym do szkoły usprawiedliwienia wypisać, <laughs> szczególnie żołnierzom, uczniom.
No tak, a szczególnie studentom, rozumiem, no bo jednak uczniom, no może raczej studentom.
Tak.
Dobrze, ja wrócę do tego. Ja rozumiem, panie komendancie, było podobnie idealnie w straży jak w wojsku. I drugie pytanie od razu chciałem pana zapytać o tą pomoc dla województw zachodnich.
To może zacznę od drugiego pytania. Faktycznie ta pomoc, jeżeli chodzi o siły i środki Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, już jest udzielana. Do zachodnich województw została skierowana cysterna choćby z województwa małopolskiego, która ma możliwość przewozu wody pitnej. To również dwie grupy dronowe. To są drony specjalistyczne, które mogą latać zarówno dzień, jak i w nocy, jak również operatorzy do obsługi tych dronów. Należy również pamiętać o tym, że specjalistyczna grupa ratownictwa wysokościowego 15 września jako załoga śmigłowca wojskowego podejmowała ludzi, którzy potrzebowali pomocy, byli odcięci przez wodę. Ta grupa obecnie znajduje się z powrotem na terenie Małopolski, niemniej jednak cały czas są w dyżurze, cały czas są tak zwaną podparą, są do dyspozycji Krajowego Centrum Koordynacji Ratownictwa i Ochrony Ludności, także w każdym momencie mogą zostać skierowani. Oczywiście dysponujemy pewnym potencjałem w ramach Centralnego Odwodu Operacyjnego, to są wydzielone siły i środki z województwa małopolskiego. Jeżeli tylko takie zapotrzebowanie przyjdzie, to oczywiście siły i środki zostaną skierowane do tych województw zachodnich.
Czyli ja mogę generalnie powiedzieć, że wszyscy pomagamy dosłownie, bo Telewizja Polska włącza się w tą pomoc. Prowadzimy zbiórki rzeczowe, to jest także dla panów, ale głównie dla naszych widzów informacja. Będziemy codziennie o tym mówić i państwa zapraszać. Zapraszamy na Krzemionki 30 tutaj do telewizji. To okazja być może, żeby się z nami spotkać, żeby zobaczyć telewizję. Jednocześnie ta zbiórka rzeczowa to chyba ważna rzecz. Szczegóły odsyłam państwa na razemdlawas.tvp.pl, czyli wszyscy pomagamy. Panom bardzo dziękuję dzisiaj za wizytę w studiu. Państwu także.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.